Elo, z tej strony Hocki, dzisiaj nagrywamy piosenkę Moja babcia nie jest siwa, sorry na takim tle, bo nie miałam znaleźć. I 3, 4. Moja babcia nie jest siwa, świetnie biega, nieźle pływa, dobrze wie, co słychać w świecie, bo się zna na internecie. Babcia, babcia ukochana, babcia, babcia roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Babcia, babcia ukochana, babcia, babcia roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Z dziadkiem lubię łowić ryby albo walczyć tak na niby. Z nim zdobywam górskie szczyty, bo to kopa znakomity. Dziadek, dziadek ukochany, dziadek, dziadek niezrównany, dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Dziadek, dziadek ukochany, dziadek, dziadek niezrównany, dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Z babcią gadam sobie szczerze, z dziadkiem jeżdżę na rowerze. Bardzo lubię pić herbatkę z moją babcią, z moim dziadkiem. Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele, marzeń, przygód i zagadek. Super babcia, super dziadek. Dziadek, dziadek, dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele, marzeń, przygód i zagadek. Super babcia, super dziadek. Mam nadzieję, że pod tym filmem zostawicie 50 łapek w górę i subskrypcję i dzwoneczek, żeby was nie ominął żaden film ani piosenka. I pa!